Smutna majówka Małgorzaty Ohme. Kontempluję smak goryczy. Małgorzata Ohme, podobnie jak inni celebryci i tysiące Polaków, miała skrzętnie zaplanowaną majówkę. Niestety, wszystko poszło w niwecz. Gwiazda Dzień Dobry TVN opublikowała przykry post na Instagramie. Małgorzata Ohme przebierała nogami na tegoroczną majówkę. Niestety, może tylko pozazdrościć innym z domowego zacisza. Paulina Sykut-Jeżyna wybrała Tatry, Zofia Zborowska Mazury, Agnieszka Dygant Polskie Morze, Małgorzata Rozenek Turcję, Krzysztof Ibisz Hiszpanię, a Łukasz Nowicki Rumunię. Małgorzata Ohme miała zamiar wylecieć jeszcze dalej. Małgorzata Ohme i jej smutna majówka. Małgorzata Ohme jeszcze przed majówką z uśmiechem prowadziła Dzień Dobry TVN i szykowała się na wyjazd. Nadszedł czas odpocząć od pracy i powygrzewać się w pięknych okolicznościach przyrody, marzyła o locie do Tajlandii. Niestety, plany pokrzyżowała choroba. Marzyłam o wyjeździe do Tajlandii od dawna. Zwłaszcza teraz, gdy tak bliska mi jest duchowość tamtych miejsc. Wszystko było zaplanowane, a teraz powinnam wysiadać na lotnisku w Phuket z moja córka Klarą. Bynajmniej tak się nie stało. Walczę od wczoraj z anginą, która zwaliła mnie z nóg i wysłała kolejne do drugiego domu razem, napisała Daria Ładocha. Zdrowia, dobrze, że nie wyjechałaś i tam nie złapała ciebie grypa. Nic nie dzieje się bez przyczyny, pocieszał Bartek Jędrzejak. A może w Tajlandii pada, wieje i jest tłoczno, a w domu ciepło i rodzinnie. Tak miało być. Kropka. Od roku powtarzam sobie to zdanie i jest dużo łatwiej iść przez życie, dopingowała internautka.
Organizm dał znać, powiedział, dość, tak ma każdy i że wszystko jest po coś. Ja też w domu z uwagi na robotę. Kropka. Życzę szybkiego powrotu do zdrowia, pocieszała kolejna osoba.